Znaczy, ja też nigdy nie jarałem na przykład jak niektórzy moi koledzy z branży.
Jak Kulop?
No na pewno nie jak Kulop. Na pewno nie jak swego czasu na przykład wujek Samo Zło, który, no ja to byłem zawsze zdziwiony, tak?
Pozdro.
Bo nie wiem, no przynieść piątkę i ją zjarać w pół godziny to...
Pytanka, pytanka, pytanka. A, O. Witam Was bardzo serdecznie. Mops, Cannabis News. Jesteśmy dzisiaj w Warszawie, w siedzibie Radia Czwórka, jak widzicie. A moim gościem jest Numer Raz.
Ja, siemano mordeczko.
Skręcam jointa skurwysyna, lecę, chwila, spadam, ludzie mówią różne rzeczy, błagam, ja pierdolę, nawet jak ktoś krzyczy, chciałbym życzyć wszystkim tego chwila, zawsze spoko, ZTJ, Pilak.
Bardzo dziękuję, że nam poświęciłeś chwilkę.
Ja się cieszę, że zostałem zaproszony do tak zacnego, jeszcze może nie tak znanego programu, ale na pewno będzie bardzo znany.
Będzie, będzie, rozwijamy się jak burza.
Poczekaj, bo po prostu Abdul pewnie dzwoni, że już jest, sorry. No elo. No, mam nadzieję, że wejdzie.
Wracamy, nie będziemy całej czołówki powtarzać, bo to jest prawdziwa życiowa telewizja.
Tak jest.
Mój kochany, na początek.
Się zmontuję.
Muzyka, blanty i słodycze.
Yep.
Czy ta maksywa jest nadal aktualna u ciebie?
Oczywiście, że tak. Na pewno trochę zmieniło się moje życie od tamtej pory. Nawet nie trochę, a nawet bardzo dużo, bo tam jeszcze była ta ławka w tle, prawda? Ławki co prawda nie było w tytule, ale ławka była zawsze w podtytule, więc muzyka cały czas jest, blanty cały czas są i słodycze jak najbardziej, chociaż wiadomo z większymi przerwami niż kiedyś. Kiedyś się do tego inaczej podchodziło, bo kiedyś było
Mniej na głowie.
mniej na głowie, mniejsza odpowiedzialność, większy taki to luzik, tak? Chociaż luzu to nigdy chyba mi nie brakowało aż tak bardzo, ale na pewno mniej obowiązków i dlatego to było takie fajne.
A jak zmienił się twój stosunek do marihuany na przestrzeni tych lat? Jeżeli się zmienił w ogóle.
Słuchaj, no jak ja zaczynałem, tak powiem, kosztować tych pięknych naszych kwiatów, które zrodziła nasza Matka Ziemia, to pamiętam, że był fiolet i oranż na przykład i to były dwa gatunki, które krążyły po osiedlu. Można było tylko od starych, dobrych punków zakupić.
Tak.
No i się od takich punków tam zakupowało. No i umówmy się, te jointy to były kiedyś zupełnie inna bajka, tak? Po pierwsze były chyba bardziej naturalne, na pewno były bardziej naturalne niż dzisiaj.
Inaczej klepały, inna świadomość była tego wszystkiego. Przede wszystkim człowiek się nie zastanawiał aż tak bardzo nad skutkami na stuku, bo wiadomo teraz, nie wiem, no zanim zapalę, no to wiadomo, będę przyszedł do pracy, no to wolę nie, tak?
Mm.
Gdzieś tam będę musiał załatwić sprawę, wolę nie. Kiedyś się po prostu paliło na porządku dziennym, czy też po szkole bardziej, może w czasie lekcji nie paliłem, bo to była podstawówka jeszcze, więc głupio było w podstawówce się po prostu nastukać przed lekcjami, przed lejbami i potem barana zgrywać na lekcjach. I stosunek był, no mówię, no to przede wszystkim to, że tych jointów nie było tak dużo, było mało, ale z drugiej strony można było pójść sobie na skarpę na dół i można było sobie nazrywać takie krzaki, zrobić makumbę i też było bardzo fajnie.
No tak, też prawda.
A teraz już nie ma, bo powycinali wszystko, bo przecież...
Tak, ja zawsze myślałem, że może wtedy była mniejsza tolerancja, ale wydaje mi się, że też było lepsze to palenie, bo ostatnio też miałem okazję takiego full naturala dostać, naprawdę dobrze hodowanego i czułem się, jakbym po prostu miał stare, wiesz, 15-16 lat znowu.
No właśnie, no właśnie, no. Słuchaj, ja jeszcze pamiętam czas, jak siedziałem na zakręcie pod skocznią, tutaj nieopodal, bo to było osiedle, na którym się wychowywałem i ja nie zapomnę, jak my paliliśmy tą gandzię z filmów, czy też z zapałek, przyjeżdżała policja, nawet się z pudełka od filmów, takich plastikowych, pamiętasz?
Z filmów to znaczy? A to nie znam tego. Jak to?
A widzisz, a u nas chodziło w filmach, nie?
Myśmy u nas na Śląsku w każdych krzakach na klatce miałeś wiadra pochowane i bongi sami zawsze robiliśmy.
No. Znaczy, nie to, że się z tego paliło, tylko się przynosiło w filmach.
Ja wiem, tylko... Aha, jako ten, czaję.
A klisze miałeś, wiadomo, że klisza już teraz nie jest popularna.
Nie, myślałem, że jakaś metoda mini bonga.
Wiadomo, że jesteś trochę młodszy ode mnie, możesz kliszy nie kojarzyć, <laughs> ale pewnie kojarzysz. I to były to czarne pudełeczko od kliszy, gdzie po prostu tam tą samosiejeczkę się ładowało i ją się gdzieś tam przynosiło, prawda?
Nie, no nie tak, tak. Aha. Konsumowało.
I mówię, przyjeżdżała policja, my żeśmy siedzieli, nie wiem, czy oni wtedy zupełnie nie byli świadomi, czy nie byli na tyle wyuczeni, czy poinformowani przez swoją firmę, żeby to karać, ale no, wtedy nie karali tego i było to tak fajne i właśnie, no to w tym wszystkim było najpiękniejsze.
Czyli ty jeszcze pamiętasz te czasy, gdzie można było <clears throat> mieć cokolwiek na własny użytek.
Oczywiście, że tak, to jeszcze zarządów naszego prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, który gdzieś tą, no później, ale też zapoczątkował, tak, bo dzięki niemu można było mieć to na własne posiadanie, czy tam na własny użytek.
Który to spierdolił później. No tak.
No potem się z tego wycofał, tak, siła wyższa, no, ścisnęli go tam.
Olek, dlaczego?
Olek, dlaczego nam to zrobiłeś?
Dlaczego? <laughs> Ale przyznał się ostatnio do błędu. Byliśmy na konferencji Cannabis leczy w Warszawie jakiś czas temu i się oficjalnie przyznał, że to był błąd. Teraz się udziela w jakimś drug, coś tam policy, nie pamiętam, commission, mniejsza z tym.
No właśnie. Drag queen.
Coś tam. Dobrze, lećmy dalej. Numer raz zawsze spoko. To, że jest spoko, to ja to wiem. Ludzie też to myślę wiecie doskonale. Skąd w tobie tyle tej pozytywnej energii?
Słuchaj, no ja zawsze starałem się...
Przez marihuanę? <laughs> Nie, no żartuję.
Wiesz co, tego nie wiem, bo tak, ale posłuchaj, no ja tak,
Ale jest to ciekawe, bo ten kraj jest zawsze taki smutny i w tym rapie narzekają, dużo hejterów.
no narzekają, tak jest. Słuchaj,
A tu jak moi na przykład koledzy byliśmy też z całym teamem w Mielnie, to każdy mówi, kurde, zawsze spoko.
no ja staram się tak do życia podchodzić, pomimo tego, że całe życie miałem pod górkę, bo nigdy nie miałem lekko i pod względem finansowym, i pod względem jakiegoś takiego bytu w dobrobycie, ponieważ no nie mogę powiedzieć tak jak jeden raper, że wychowywałem się w biedzie, prawda? Bo no może w biedzie się nie wychowywałem, ale nigdy nie miałem aż nadto.
Mm.
Zawsze musiałem mocno się o to starać i nie wiem, skąd wyniknęła u mnie ta pozytywna jakość myślenia, ale może przez to, że też obcowałem z ludźmi, którzy non-stop marudzą, tak? I ja po prostu nie chciałem marudzić, bo mnie zawsze marudzenie wkurzało. Wiadomo, że czasami zdarza się pomarudzić, tak? A, bo nie mam hajsu, albo coś tam, ale nigdy nie zamieniłem tego w jakąś tragedię, tak? Bo mamy kolejny dzień, jutrzejszy, który może być lepszy od tamtego i myślę, że trzeba się trzymać takiej maksymy, żeby po prostu było fajnie, a nie żeby cofać się do tych złych rzeczy.
Pięknie, pięknie.
A mogłem naprawdę, myślę, że jeżeli chodzi o moje i kłopoty finansowe, i jakieś tam kłopoty ludzkie, po prostu mogłem się załamać, mogłem sobie, nie no, mogłem się załamać po prostu i na przykład siedzieć teraz w czterech ścianach i nie wiem, pisać teksty o samobójstwie.
Zostać dealerem. Czaję.
A mam taką płytę, której nie wydałem.
Muzyczny narkotyk, muzyka blanty i słodycze, nastukawszy, grasz w zielone. Jest sobota, czy muzyka, bloki, skręty. Temat Gandzi, nie powiem, że jest wszechobecny, ale często i w tytułach nawiązywałeś, chociaż w ogóle muzyka, nie, piosenka nie musiała być o tym, czy na odwrót. Czy nadal palisz?
Oczywiście, że tak. Nie jest to takie palenie jak w dawnych czasach. Ja też nigdy nie jarałem na przykład jak niektórzy moi koledzy z branży.
Jak kulop?
No na pewno nie jak Kulop. Na pewno nie jak swego czasu na przykład wujek Samozło, który...
Pozdro.
No ja to byłem zawsze zdziwiony, tak? Bo nie wiem, no przynieść piątkę i ją zjarać w pół godziny to dla mnie absurd totalny i bezsens zarazem, bo pierwszy joint jest fajnie, drugi joint jest fajnie, trzeci już zaczyna być zamulająco, już nie mówiąc o czwartym, piątym i szóstym. I mi to nigdy nie przynosiło radości. Ja wolałem na przykład, to trochę tak narkomańsko, prawda, bo z fifeczki. Buszek z fifeczki, czyściutkie.
A ja też wolę, bo to jest czyściutkie, nie lubię tytoniu za bardzo, więc wiesz.
A czy wiesz, ja wychodzę z założenia, że jak mam palić sam, no to nie chcę mi się tego jointa skręcać, co będę sam palił i komu będę podawał sobie, to bez sensu, więc fifeczka, jeden buszek i jest świetnie, tak, no bo tak naprawdę to bardzo dużo daje i na marnację nie idzie tyle, to w towcu, nie?
Czaję, czaję. A powiedz mi, przykładasz wagę na przykład do tego, co kupujesz, czy kładziesz nacisk na jakieś źródło pochodzenia tego, żeby to było naturalne? Jest to w ogóle proste uzyskać jakby informację, co w ogóle się je, bo jakby nie patrzeć, no to jest dosyć ważna kwestia też.
Mhm. Wiesz co, ja no, zawsze miałem w miarę zaufane źródła też, tak? Nigdy, no bo rzeczywiście zdarzały się wycieczki do jakichś obcych gości, nie? Gdzieś tam w rejony Warszawy, w której zawsze nie zapuszczałem, w której się trochę dygałem, bo nie wiedziałem, gdzie idę. I były takie sytuacje, ale też nigdy no, nie weryfikowałem tego, czy ktoś ma naturalne, czy ktoś ma, no nie wiem, zdarzało mi się pewnie palić z jakimiś gównami też, nie daj Boże, z jakąś heroiną, tak? Ale no były swego czasu takie jointy, które były gdzieś tam, nie wiem, czy skraplane, czy nasączane, czy hodowane w jakimś roztworze i to na pewno nie było dobre, poza tym to czuć było po pierwszym buchu, że to na pewno nie są same jointy, bo kopały po prostu za mocno i zbytnio nienaturalnie.
Coś nie teges.
Ale od paru dobrych lat po prostu mam takie źródła, które się...
A masz jakieś odmiany ulubione?
Wiesz to, jak jeżdżę do Holandii, to wtedy mogę sobie powybrzydzać i powybierać ewentualnie. No lubię wszystkie te cytrusowe odmiany.
A.
To naprawdę one mi smakują, ale też na przykład izolatora też lubię wpierdyknąć, tak? To już mówię o haszyszu.
Mhm.
Ale to w Holandii, tak? No w Holandii czuję się na tyle wyzwolony, że jadę, idę do coffee shopu jednego, mówię tu sobie izolatorka na końcu. No bo jak izolatorka na sam początek się pierdyknie, to już później chyba nic nie wchodzi, izolujesz się
Się izolujesz. Narkoman!
i nie wiadomo, o co chodzi.
No to fajnie. Dalej, Radio Czwórka. Jesteśmy w siedzibie radia. Jak wygląda tematyka marihuany w radio? Czy nie ma problemu w prowadzeniu takich audycji? Są audycje, poruszacie temat medycznej marihuany, legalizacji? Czy raczej woli Polskie Radio z tego odchodzić, bo jest to według mnie ciągle taki temat troszkę, no ludzie się boją tego u nas.
Boją się i Polskie Radio jest na tyle gdzieś tam przestrzega tych wszystkich reguł, jeżeli chodzi o cenzurę i słowa i tematyki na niektórych rzeczy, że ja nigdy nie miałem zakazu jakiegoś totalnego, tak, ale no chyba na tyle kumam tą strukturę, że staram się takich tematów za dużo nie poruszać, aczkolwiek puszczam utwory, w których zawarta jest tematyka jarania zioła, tak, głównie amerykańskie, ale w polskich nieraz też się zdarzyło przemycić, jeżeli chodzi o sam rap, tak, no nie cenzuruję słowa joint, nie cenzuruję słowa towar, nie cenzuruję słowa, nie wiem, blunt, tak, no bo to jest też bez sensu.
Mhm.
Ale żeby o tym na przykład mówić, żeby się zagłębić w temat, wolę tego nie robić, bo nie znam dnia ani godziny, kiedy wpadną tutaj <laughs> panie z góry i powiedzą, panie Numer, do widzenia, za dużo przeholował pan, tak, za dużo tej tematyki, chociaż tak naprawdę czasami mam ochotę po tym pogadać, no ale no na razie się nie zmieniło to struktura tego radia, myślę, od lat 80., tak, to jest cały czas bardzo podobnie.
Do widzenia. Forsuj, forsuj tam.
Aczkolwiek nie wiem, jak w audycjach publicystycznych, bo możliwe, że w takich audycjach, które są w ciągu dnia, są poruszane tematy marihuany leczniczej na przykład, tak, która jest też od tej strony, oczywiście, że tak.
To powinno być poruszane. Myślę, że tędy droga też. Od tej strony powinniśmy wchodzić, a nie mówić o jaraniu, wiesz.
Ale słuchaj, zawsze będą ludzie, którzy są tak sfiksowani na tym punkcie, że każda forma marihuany będzie niedobra, szkodliwa i do dupy i ona będzie totalnie tą młodzież za każdym razem sprowadzać na dół.
Jasne. No właśnie. Mhm.
No tam.
Czy masz jakieś doświadczenia z własnego środowiska? Znasz takich ludzi zupełnie normalnych, prawych, a też skończyli z wyrokiem albo mieli przez to problemy?
Słuchaj, ja miałem przez to mega problemy, ponieważ ja miałem parę takich przygód w życiu. Tak naprawdę miałem jedną bardzo hardkorową przygodę w życiu, gdzie moje losy w ogóle potoczyły się później bardzo źle, ponieważ zostałem posądzony o sprzedanie moich kumpli, co było totalnym absurdem, bo byliśmy na meczu Legii, wracaliśmy, mnie zwinęli, miałem przy sobie 0,7, fifkę i bibułki, tak? Znaleźli przy mnie fifkę i bibułki, w kondonówce miałem resztę, pojechałem na komisariat, tam oczywiście była osobista, było spisywanie zeznań. Na szczęście trafiłem na w miarę młodego psa, który jeszcze, no, który był w miarę sympatyczny, tak? Nie, policjanta, tak.
Policjanta?
Nie wiem, czy można powiedzieć o policjancie, że był sympatyczny, ale ten był może jeszcze mało doświadczony, tak? I po prostu spytałem się go, czy mogę iść na siusiu, bo strasznie mnie ciśnie, a on na początku bardzo nie chciał, ale potem mówi, dobra, szybko śmigaj, więc ja pierwsze co w rurki ten poleciało, mówię, dobra, teraz mogą mnie obszukiwać. Osobista rewizja, łącznie z zaglądaniem w najbardziej skryte tajemnice <laughs> alkowy. No i wyszedłem po 3 godzinach, gdzie moi przyjaciele, bo to byli moi przyjaciele, którzy są teraz moimi eks-przyjaciółmi, stwierdzili, że ich sprzedałem.
To farcik.
Chociaż żaden z nich nie był dealerem, żaden z nich nie miał nic wspólnego z gandzią. Fama poszła taka, że pół Warszawy myślało, że jestem konfidentem. No i to było bardzo bolesne.
O, dla rapera tym bardziej.
Ja o tym oczywiście głośno mówię, tak, ja o tym głośno mówię, bo mówię, ja nie mam sobie nic do zarzucenia, a przez parę lat musiałem się ukrywać po prostu, tak? Nie mogłem przyjść na moje osiedle własne, idąc tak po prostu, bo oczywiście byłem wyciupywany i były hasła typu konfidencie pierdolony. Kiedy się spotkałem z takim gościem, który mi to w twarz powiedział i mówię, słuchaj, mówię, dlaczego tak do mnie mówisz? No on powiedział, no bo sprzedałeś kumpli na psy. Ja mówię, słuchaj, masz na to dowody jakieś? Nie wiem, udowodnisz mi to? Nie wiem.
A masz dowód, że nie sprzedałeś?
To przynieś mi zeznania. Słuchaj, no tak, ale wiesz, no ja mówię, człowieku, mówi, ja mówię, wiesz, to bzdura totalna, ale naprawdę gdzieś tam przez tą sytuację strasznie, strasznie źle się czułem i były jeszcze, nie wiem, 2 czy 3 razy bardzo podobne, gdzie oczywiście no, nic przy mnie nie znaleźli, ale byłem na komisariacie, siedziałem do 5 rano.
Przerywamy. <laughs>
Mojego kolegę Bidulka, małego Bułgarka, zawinęli na Białołękę, dostał, posiedział tam 2,4 czy 4,8. Jemu oczywiście mi chcieli wmówić, że on mnie sprzedał, on mnie nie sprzedał, więc ja klasyka.
To jest klasyk.
No ale spędziłem, nie wiem, do 5 rano czas na komendzie. W ogóle na komendzie, na moim osiedlu, gdzie się wychowałem, gdzie nigdy w życiu nie byłem, tak? Bo zawsze byłem w miarę prawym obywatelem, nie robiłem żadnych cyrków, nie kradłem i tak dalej, tak?
Za darmo. No tak, o to chodzi. To też dotyka te prawo normalnych obywateli, które... Właśnie, odnośnie tego prawa, jak myślisz, Dlaczego w ogóle posłowie zdecydowali się na tak hardkorowe ustawodawstwo?
Słuchaj, nie mam pojęcia. Dla mnie to jest jakiś, mówię, temat rzeka. Ja mógłbym o tym dyskutować pewnie po parę godzin, jeżeli by była taka okazja i pewnie z tymi posłami również i z rządem, ale to są na tyle niestety zacofani ludzie, że pewne argumenty do nich nie przemawiają, tak? Oni wiedzą swoje, to jest tak, takie i takie i nie ma żadnych innych odgłosów.
A nie myślisz, że też komuś na rękę mogłoby być?
No.
Utrzymywać dalej to, no to prawo, które istnieje, nielegalizację i...
Słuchaj, właśnie nie wiem, bo tak naprawdę na rękę powinno nam być zalegalizowanie marihuany. Ja też nie mówię, ja na przykład nie chciałbym, żeby to było tak jak w Holandii, tak? Fajnie by było, tak jak mówię, to prawo, co mieliśmy kiedyś w tych latach 90., to było czy tam w początek 2000 roku, nie pamiętam dokładnie, który to był rok, i to było świetne prawo, bo tak naprawdę ja też no nie jeżdżę, nie mam przy sobie 20 kilo, no umówmy się, tak, no nie jestem dealerem, spożywam na własny użytek, w zaciszu domowym, nikomu nie robię krzywdy, wracam od klokera, tak, mam przy sobie grama, łapie mnie policja, idę do więzienia, mam problemy, prawda, no jakieś...
No nie, może zaraz cię teraz nie zamkną.
No, ale wiesz,
Będą też porady na naszym kanale, jak się zachować w takiej sytuacji, bo są szanse.
ale wiesz co, najgorszy jest stres, ponieważ ja mam prawie 40 lat i ja sobie po prostu nie mogę tego wyobrazić, że ponieważ gdybym na przykład moja rzeczywistość ułożyła się inaczej, teraz bym był panem, który pracuje w korporacji bądź też w jakimś innej instytucji, gdzie siedzę za biurkiem i wyglądam jak tatuś z trójką dzieci i na przykład wtedy, gdyby mnie złapali, bo też bym cały czas spożywał, no to to już w ogóle absurd.
Tak.
No ja mam czapkę, tak, mam szerokie spodnie, duże rzeczy, więc jestem tym gościem, którego można ewentualnie złapać i powiedzieć, ty jesteś przestępcą.
Tak.
Stary człowieku, bo już nie młody człowieku.
Pasujesz pod rysopis.
Tak, tak, tak.
No, wydaje mi się, jestem w stanie wywnioskować z tej naszej rozmowy, że jesteś za legalizacją, a jak nie nawet całkowitą legalizacją, to za jakimś stopniem dekryminalizacji, depenalizacji tej gandzi.
Tak jest. Oczywiście, oczywiście, że tak.
To powiedz mi, jakie byłyby pozytywne aspekty i skutki legalizacji w Polsce, ale tylko o tych pozytywach. Co myślisz, by to dało?
Przede wszystkim no, myślę, że zakłady karne czy więzienia nie zapełniałyby się, no, umówmy się, niewinnymi ludźmi, tak? No, bo to jest totalna bzdura, bo żaden z kolegów, którzy spożywają, nie jest przestępcą, tak? A przypadkowo może się stać tym przestępcą, na przykład idąc za kratki. No i to jest moim zdaniem bzdura, więc pieniądze, które są wydawane nasze na tych ludzi, którzy tam odsiadują te marne kary, nie wiem, 3-miesięczne, 3-letnie czy jakiekolwiek inne. No i myślę, że jakikolwiek dochód z zarobku takiego fizycznego, tak? Z hodowli legalnej, gdzie, nie mówiąc już o tych leczniczych rzeczach, gdzie my, nie wiem, czy my mamy takie w ogóle plantacje w Polsce, gdzie ta marihuana jest hodowana, pewnie nie, a jeżeli tak, no to jest to oczywiście...
Nie, jest siewna, są no tam niektóre że tak powiem, organizacje działają, ale nie wiadomo, czy teraz można też o tym mówić oficjalnie.
Mhm.
Ale jak chcesz się leczyć, to musisz no, znaleźć przede wszystkim lekarza, jest cała masa biurokracji, przez co musisz przejść.
No tak, który to przepisze. No właśnie, no to...
Docelowy import chyba to się nazywa, więc no to nie jest taka prosta rzecz, ale okej, to mamy te rzeczy też pozytywne, a jakie są negatywne skutki legalizacji albo marihuany według ciebie?
Mhm. Słuchaj, nie zastanawiałem się nad tym w ogóle, bo jakoś no, nigdy też tego tematu aż tak bardzo nie zagłębiałem. No na pewno by się jakieś znalazły. Wiesz co, no to wszystko zależy od człowieka, od jednostki, tak? No jeden, cytując świętej pamięci Marka Kotańskiego, zaczyna się od trawki, kończy się na heroinie, tak? No to wiesz, to przy niektórych przypadkach na pewno tak jest.
Ale myślisz, że tak jest naprawdę?
To wiesz, to no, można w to wątpić, można w to nie wątpić, ale przypuszczam, że wiesz, no, ktoś, kto ma bardzo słabą wolę, zacznie od tego jointa, ale pójdzie po tej nitce.
No tak, tak. No jak myślisz, jak on jest nielegalny, ten joint, to on tak go nie zapali?
No, zapali go. To tak, oczywiście, że tak, ale wiesz co, no gdzieś tam wydaje mi się, że to też te słowa Kotańskiego niestety wpłynęły negatywnie na całą historię w Polsce narkotyków miękkich, tak?
Mhm.
No bo ja jestem całkowicie przeciwny narkotykom twardym i wyznaję zasadę, że no, marihuana jakby nie było, no, aż tak bardzo nie szkodzi, znaczy w ogóle nie szkodzi, jest cudowna, <laughs> przepiękna, ale w porównaniu na przykład do alkoholu czy do papierosów, no to jest totalna głupota, żeby te rzeczy były legalne, że siedzi ziomek na przystanku, pije wódę, przyjedzie policja, dostanie mandat 50 zł, ewentualnie jak rozrabia, to go zawiną na wytrzeźwiałkę, a siedzisz na przystanku z jointem i podjeżdża ci radiowóz i wsadzają cię do radiowozu i jedziesz na 4,8, dajmy na to.
Mhm.
No to już jest niefajne, tak? No bo dlaczego ja mam jechać, skoro ja siedzę spokojnie i pokazuję siemano, pokój wam wszystkim, <laughs> moi ludzie, zawsze spoko, a tu nagle okazuje się, że jestem ten zły, no.
Zawsze spoko.
To tego niestety nie jestem w stanie zrozumieć.
Mhm.
I tak jak mówię, no tych złych rzeczy na pewno by się znalazło pewnie tyle samo, co tych dobrych, tak? Zawsze każdy kij ma dwa końce i każda moneta ma dwie strony, więc tutaj pewnie gdyby postawić przed sobą grupę przeciwników i tych za, no to pewnie argumenty by mieli naprawdę bardzo słuszne i jedni i drudzy.
Spoko. Ale my to wytniemy.
Dobrze.
<laughs> Dobrze.
<laughs> Wytnijcie.
Myślę, że przegadaliśmy bardzo dużo. Bardzo fajnie mi się z tobą gadało.
Mi również, mi również.
I na koniec pytanie. Myślałeś, że ono nie nadejdzie, ale ono nadejdzie.
No.
Numer kiedy płyta?
Słuchaj, jestem w trakcie nagrywania, nie będę oszukiwał. Co prawda trochę mi się przedłużyła. Założyłem sobie, że do końca roku nagram płytę, bo jak nie nagram do końca roku, to nie wydam w ogóle. Taki sobie założyłem i muszę to spełnić, no bo faktycznie jak tego nie zrobię, to po prostu kończę z rapem, nie? Będę dziennikarzem muzycznym, będę na pewno słuchał rapu, ale stwierdziłem, że jak tego nie zrobię, to znaczy, że już po prostu Nie mam siły na to, nie mam czasu na to nagrywanie, bo ja niestety mam dosyć leniwe podejście do sprawy. Lubię to, uwielbiam to robić. Jak już zacznę, to robię. Nawet mam taki kawałek o tym na płycie. No jestem, można powiedzieć, jestem tak, już zapisałem, już nawet nagrałem, nawet już ponagrywałem rzeczy, więc jestem, można powiedzieć, poza półmetkiem.
Ale coś zacząłeś już pisać na to, coś tam już jest. Pamiętam, że bitów szukałeś, miałeś...
O.
Pit ci coś wysyłał też.
Wysłał mi pit i jeden nawet już napisałem jedną zwrotkę pod jego kawałek. No. I na pewno wykorzystam, bo fajny, jeszcze dostałem jedną paczkę fajną z kolei od chłopaka ze Słubic.
Piotruś?
Abel mi polecił i również wybrałem fajny beat od niego, czy tam fajne nawet dwa bity, więc jest nadzieja, bo ja też wyszedłem z założenia takiego, że chciałbym bity, które po prostu których dostanę kopa w dupę, tak?
To jest nadzieja.
Bo nie wiem, siedząc z Michem, który jest genialnym producentem, ale też kombinowaliśmy, myśleliśmy nic. Zrobiłem apel na Facebooku, przysyłajcie bity, mordeczki, potrzebuję kopa. Dostałem te bity i faktycznie dostałem mega kopa, bo dostałem tak rozmaite rzeczy i boom-bapowe, i elektroniczne. Od trapów raczej staram się być z daleka, ale też nie neguję, bo jest to fajny, nowy gatunek. Trochę jednostajny i monotonny, bo za dużo tego jest. Wybierając na przykład kawałki do audycji często jest, że ściągam kawałki
Mhm. Tak, bo oni się powielają, wiesz, flow, wszystko.
i to jest jakbym miał jeden beat i jeden rap, tak? Albo szczekanie, albo <laughs> coś tam na autotune, więc... Ale szanuję to w ogóle, nie neguję tego.
Ale my o tobie, czyli jest nadzieja.
O mnie. Jest nadzieja, więc czekajcie na płytę, mordeczki. Tytuł będzie bardzo oczywisty, ale to zdradzę, myślę, że w trakcie na Facebooku.
Trzy słowa.
Tak jest.
Jak najbardziej.
Oczywiście.
Bardzo ci dziękuję. Bardzo fajnie się rozmawiało.
Dziękuję bardzo. Mi również.
Wam dziękuję jak zwykle za uwagę. Subskrybujcie nasz kanał, podajcie to dalej, jeżeli wam się podobało. I cóż, czekajcie na kolejne odcinki, a my zawijamy się do radia do góry porozmawiać dalej.
Tak jest. Pozdrówy.
Pokój.
Hello.